Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Poniedziałek trzeciego tygodnia Adwentu. Półmetek już za nami. Wczoraj trzecia niedziela Adwentu, niedziela Gaudete, kiedy słyszeliśmy: radujcie się, Pan jest blisko. Rzeczywiście Pan jest blisko. Pan, który przynosi nam światłość, która w ciemności świeci. No i dzisiaj znowu trochę o tych ciemnościach, co już zapowiada tytuł tego odcinka, Wojny i kłótnie. Inspiracją do tego odcinka jest dzisiejsze pierwsze czytanie z Księgi Liczb. Ono jest krótkie, natomiast ja chciałbym Was zachęcić, zaprosić do tego, jeżeli nie znasz tej historii, byś przeczytał trzy rozdziały. Trzy rozdziały z Księgi Liczb. Rozdział 22, 23 i 24, bo to jest jedna historia. Przepiękna historia, bardzo ją lubię, ona jest bardzo bogata, tam jest wiele, można znaleźć wiele inspiracji. Takie krótkie, krótkie streszczenie tej historii. Przez tereny Moabu przechodzi Izrael. Izrael jest w trakcie wędrówki do ziemi obiecanej. I kiedy Izrael rozłożył się obozem na ziemiach Moabu, to król Moabu, Balak, tego się bardzo przestraszył. Nie chciał tam Izraelitów. I kiedy usłyszał, że błogosławi Izraelitom Jahwe, potężny Bóg, to wiedząc, że walka toczy się na poziomie duchowym, że to nie orężem się tam zwycięża, postanowił sprowadzić proroka, który przeklnie Izraela i obiecuje mu za to pieniądze. Tam jest cała historia, jak ten prorok dociera do króla, prorok Balaam. A potem jest właśnie jeszcze piękniejsza historia, kiedy Balaam mówi to, co przekazuje mu Bóg i zamiast przeklinać Izraela, go błogosławi, co oczywiście budzi wściekłość króla. Polecam wam tę lekturę. 22, 23 i 24 rozdział Księgi Liczb. Ale właśnie myśląc nad tym słowem na dzisiaj, to słowo stało się dla mnie inspiracją i do fragmentu z Księgi Liczb jeszcze na końcu odcinka wrócę. Ale myśląc o tej całej sytuacji, myśląc właśnie o ciemnościach, przed którymi ostrzega nas słowo, o ciemnościach, z których chce nas słowo wyprowadzić, myśląc o tym królu Moabu, o tym Balaku, o tym, jak bardzo pragnął zniszczyć Izraela, pojawiło się w moim sercu słowo z listu świętego Jakuba i na tym słowie chciałbym dzisiaj oprzeć to rozważanie. List świętego Jakuba, rozdział 4, wersety od 1 do 3. Najpierw werset pierwszy.
Skąd się biorą wojny i skąd kłótnie między wami? Nie skądinąd, tylko z waszych żądz, które walczą w członkach waszych. Stąd tytuł dzisiejszego odcinka: Wojny i kłótnie. I zobacz, Słowo Boże bardzo precyzyjnie. Święty Jakub pod natchnieniem Ducha Świętego bardzo precyzyjnie mówi, skąd się biorą wojny i skąd kłótnie między wami. Nie skądinąd, tylko z waszych żądz. Ładnie tłumaczy to Biblia Jerozolimska. Tam mamy takie słowa. Gdzie zaczynają się te wojny i bitwy między wami? Czy to nie właśnie w pragnieniach walczących w waszym wnętrzu? Tutaj mamy słowo żądze. Biblia Jerozolimska tłumaczy to pragnienie. I tam rzeczywiście jest użyte słówko hedone, stąd hedonista. Hedone po grecku znaczy namiętność, przyjemność, pożądanie, silne pragnienie. Ale święty Jakub używa, mówiąc o tych pragnieniach, o tych żądzach, używa w tym fragmencie swego listu nie tylko słowa hedone, używa jeszcze jednego słowa. I tu zobaczmy na werset 2 i 3. Pożądacie, a nie macie. Żywicie morderczą zazdrość, a nie możecie osiągnąć. Prowadzicie walki i kłótnie, a nic nie posiadacie, gdyż się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie, starając się jedynie o zaspokojenie swych żądz. Bardzo mocne słowo. I tutaj właśnie święty Jakub używa kolejnego słowa greckiego, epitemeo i epitymia. Epitymeo to pragnąć, pożądać czegoś, a epitymia to pragnienie, pożądanie, także żądza i pożądliwość. Co ciekawe, to nie jest tylko negatywne słowo. W słowniku języka greckiego znalazłem takie właśnie wyjaśnienie, że takie rozróżnienie w biblijnym słowniku Nowego Testamentu języka greckiego, takie rozróżnienie, że może być to pragnienie w dobrym znaczeniu lub obojętnym, albo w złym. I tak epitymeo, czyli czasownik, pragnąć, pożądać czegoś, występuje w Nowym Testamencie 16 razy i 10 razy w dobrym znaczeniu, a 6 razy w złym. I tutaj na przykład, kiedy Pan Jezus mówi, gorąco pragnąłem spożyć tę paschę z wami. Również to słowo jest użyte, znaczenie jak najbardziej dobre. Jezus mówi o swoim pragnieniu. A natomiast słowo epitymia, czyli pragnienie, pożądanie, żądza i pożądliwość, użyte jest aż 38 razy w Nowym Testamencie. Najczęściej w listach świętego Pawła, ale nie tylko. I na te 38 razy tylko 5 razy jest użyte w dobrym lub obojętnym znaczeniu, aż 33 razy określa właśnie to złe pragnienia, żądze i pożądliwości.
Więc tutaj mówię tak o tym bardziej szczegółowo, żebyśmy zobaczyli, że to nie chodzi tylko właśnie o pożądliwość ciała. Tu chodzi o wszelkie złe pragnienia, które stają się motywem właśnie do tych walk i kłótni. To ten wiersz pierwszy, który właśnie w czwartym rozdziale świętego Jakuba, ten werset pierwszy przetłumaczony przez Biblię Jerozolimską, gdzie zaczynają się te wojny i bitwy między wami, czy to nie właśnie w pragnieniach walczących w waszym wnętrzu? Te złe pragnienia, nie tylko pożądliwość seksualna, ale każde złe pragnienie, każda ta zła pożądliwość, która staje się taką właśnie żądzą, tu jest źródło walki, kłótni. I tutaj w wersecie drugim czytamy: żywicie morderczą zazdrość. Tam dosłownie jest jeszcze mocniej po grecku. Dosłownie jest mordujecie i zazdrościcie. Mordujecie i zazdrościcie. Z powodu? Z powodu właśnie tych pożądań, z powodu własnych żądz. I to jest światło, które przynosi nam Słowo Boże. I to jest słowo, z którym chciałbym Cię zostawić dzisiaj, abyś z tym pochodził, popatrzył w swoje serce, popatrzył na swoje emocje. Wojny i kłótnie są ze złych pragnień. Zobacz, król Moabu, który ze strachu, tam Księga Liczb mówi wyraźnie, wystraszył się król, wystraszył się cały Moab. Król Moabu broniący swego terytorium i gotowy ściągnąć proroka, zapłacić pieniądze, żeby tylko przeklął Izraela. Czy nie jesteś czasem jak ten król Moabu, który broni swego terytorium? Czego ty bronisz? Wiecie, w tych różnych walkach i kłótniach, które też toczą się w naszym społeczeństwie, jednym z głównych haseł jest to, że nie będę przymuszany, nie mogą mnie do niczego zmuszać. Takie bronienie swojej wolności, która stała się takim bożkiem. Już o tym wspominałem we wcześniejszych odcinkach. Myślę sobie o tym, do ilu rzeczy rzeczywiście jesteśmy zdeterminowani i przymuszeni. Na przykład do przestrzegania prędkości jesteśmy zmuszeni. Jest 50, to jedziesz 50. Zdarzyło ci się przekroczyć prędkość? Mi się zdarzyło. Zdarzyło ci się, że złapała cię policja? Mi się też zdarzyło. I wiecie, nigdy nie wrzucałem na Facebooka zdjęcia z tego, jak policja mnie kontroluje i wlepia mi mandat za przekroczenie prędkości. Prześladuje mnie policja. A dzisiaj, kiedy policja egzekwuje wypełnienie przepisów prawa, jak chociażby noszenie maseczki, nagle broniący swojej wolności krzyczą: prześladuje mnie policja. Mnie też prześladuje na drodze, kiedy każe mi zapłacić mandat. Tak wiele przepisów nas ogranicza. Tak wiele przepisów nas ogranicza i Słowo Boże mówi, że mamy się tym przepisom podporządkować. Nawet jeśli są absurdalne, nawet jeśli są krzywdzące. O tym mówi Słowo Boże w liście świętego Tytusa.
Natomiast to jest to pytanie, z którym chcę cię zostawić. Czy ty nie jesteś jak król Moabu, który broni swego terytorium, gotów prowadzić walki i kłótnie, wojny i kłótnie, mordować i zazdrościć? Czego ty bronisz? Czego ty bronisz? I czy to jest to, czego chce Bóg? Zobacz, zawsze takim kryterium, które daje nam Słowo Boże, są owoce. Po owocach poznaje się drzewo, to są słowa Pana Jezusa. Jeżeli owocem w twoim sercu jest gniew, prowadzący do tego, że rodzi się już wojna, jeśli jesteś gotów chwycić za broń i walczyć, Jezus tego nie uczył. To jest zły owoc. To jest trwanie w ciemności. Król Moabu, tak bardzo pragnący, tak bardzo pożądający mieć swój kraj na wyłączną własność. Czego ty pragniesz? Czego pożądasz? Tu już jakby odchodząc od tej wolności, patrz naprawdę w swoje serce. Jakie są twoje pragnienia? Jakie są twoje pożądania? I dobrze przyjrzeć się właśnie wojnom i kłótniom. Od czego one się zaczęły? Co jest głównym motorem, który te wojny i kłótnie w twoim życiu napędza? To mogą być wojny i kłótnie w twoim domu. Mężu, żono, kłócicie się? Po co się kłócicie? Co te kłótnie wywołuje? Co te kłótnie napędza tak naprawdę tam na początku? Jeśli będziesz uczciwy i zobaczysz tam w głąb siebie, zobaczysz, że to twoje ego, jak ten król Moabu, o coś walczy. O coś walczy. O co? O co? Kłótnie w twojej pracy, kłótnie w twoich relacjach z przyjaciółmi. Stań z tym słowem, niech ono jak taka potężna struga światła, strumień światła popłynie na to, czemu się będziesz przyglądał. I zobacz, że wszystkie wojny i kłótnie, one biorą się z tych złych pragnień, z tych pożądań. Tak mówi Słowo Boże. Gdzie zaczynają się te wojny i bitwy między wami? Czy to nie właśnie w pragnieniach walczących w waszym wnętrzu? A kiedy już to odkryjesz, to wtedy proś Pana, żeby to zabrał. Ten, który jest światłością, żeby zabrał tę ciemność. Zabrał tę ciemność. Pan otwiera oczy. I tu chcę wrócić do Księgi Liczb, do 24 rozdziału, do dzisiejszego pierwszego czytania, werset 3 i 4. Każde ze swoich trzech błogosławieństw prorok Balaam zaczynał w ten sam sposób, modląc się i w ten sposób dziękując Bogu. To są jego słowa. Wyrocznia Balaama, syna Beora, wyrocznia męża, który wzrok ma przenikliwy, wyrocznia tego, który słyszy słowa Boże, który ogląda widzenie Wszechmocnego, który pada, a oczy mu się otwierają.
Tutaj taka dopowiedź do tego, który pada. Biblia Jerozolimska tłumaczy tą końcówkę tego wersetu w ten sposób. Widzi to, co pokazuje mu Shaddai, otrzymuje boską odpowiedź i otwiera oczy. Zobaczcie, nie ma tutaj tego, który pada. W Biblii Tysiąclecia jest gwiazdka i że niejasne znaczenie. Ale zacząłem grzebać, tam w tekście hebrajskim jest po prostu wpadając w trans. O to chodzi. U nich to uniesienie prorockie opisywane w Starym Testamencie. Że Balaam mówi, dałeś mi, Panie, tę łaskę, że właśnie wpadałem w to uniesienie napełnione Twoim duchem, a wtedy otwierały mi się oczy. Zobacz, doświadczenie Balaama, który dostał kasę, dostał potężne pieniądze za to, żeby przeklinać. I mógł ulec tej żądzy, tym razem żądzy pieniędzy. Będę miał. Nie? Król Moabu ma żądzę wolności, ma żądzę zwycięstwa, ma żądzę władzy i jest gotów za to zapłacić, a ja, proszę bardzo, mogę mieć pieniądze i za te pieniądze mogę sobie kupić to, co chcę, zaspokoić swoje przyjemności. Ale kiedy zaczął się modlić, kiedy zaczął oglądać w tym uniesieniu prorockim Wszechmocnego, oczy mu się otworzyły. Oczy mu się otworzyły. I zaczął błogosławić Izraela, a królowi powiedział, nie mogę przeklinać tego, kogo Bóg błogosławi. I wierzę w to, że kiedy ty będziesz się modlił, kiedy zaczniesz się modlić, kiedy staniesz przed Jezusem, kiedy otrzymasz tę łaskę uniesienia przez Ducha Bożego, to oczami duszy zobaczysz, jak widzi to Bóg. I wtedy oczy ci się będą otwierały. To jest droga. To jest droga. Do tego cię zapraszam. Duchu Święty, proszę cię, daj nam tę łaskę, taką jak właśnie Balamowi, abyśmy zostali uniesieni przez Ciebie, wprowadzeni przez tron Wszechmocnego. Niech otwierają się nasze oczy. Duchu Święty, pokaż nam, skąd się biorą te wojny i kłótnie między nami, skąd te walki. Pokaż nam złe pragnienia. Pokaż nam nasze bożki. Pokazuj to wszystko, Duchu Święty. Ty, który przynosisz pokój. Duchu Święty, Duchu Święty, Ty możesz to uczynić. Przychodź, Duchu Święty, do nas. Przychodź, niech Twój pokój zagości w każdym z nas, w każdej mojej siostrze, w każdym moim bracie. Amen. Siostry i bracie, życzę Ci pięknego poniedziałku. Pan jest blisko, coraz bliżej. I to nie tylko w tym znaczeniu, że święta są coraz bliżej, bo rzeczywiście coraz bliżej święta. Ale kiedy otwierasz się na to słowo, to rzeczywiście Pan przychodzi, jest blisko. Więc życzę Ci takiego pięknego dnia z doświadczeniem, że Pan jest blisko. Niech ta radość w nas będzie, a Słowo Boże niech nas przemienia. Niech Was Pan błogosławi obficie i do zobaczenia jutro, czyli we wtorek. Szczęść Boże.